Czy ja na pewno dobrze wyglądam tak ubrana?
Pewnie. Wyglądasz tak samo dobrze, jak ja prowadzę, a prowadzę całkiem nieźle.
To był komplement?
Tak.
To prawda, całkiem nieźle prowadzisz.
<laughs> Teraz ujęcie jak drzwi nie ma, kurwa. Ty, ja może się przebiorę, zmienię te kalesony. Zadzwonić do Wery, żeby nie ubrała na randkę z Lisą? Nie no, może tak o zadzwonię, żeby po prostu się pomogła ubrać, bo się śmieją z moich kalesonów. Albo, albo zadzwonimy no do Lisy, no. Ciężko zdecydować. Do kogo bym w prawdziwym życiu zadzwonił? Do Truskawkowej. Albo nie chodził w kalesonach po mieście. Dwóch Polaków w teamie, prawda? No. Dobra, do Weroniki zadzwonimy, zobaczymy. Halo?
Halo?
Słuchaj, Weronika, bo taki niesmaczny problem mam trochę. Wstydliwy.
Co się dzieje?
No śmieją się wszyscy z tych kalesonów, co mam. Że jako Dartus wygląda mi w ogóle.
Mm. I co?
No i co, no poszedłem tak do sklepu z ubraniami, ale nie mogę nic dla siebie wybrać. I zastanawiałem się, czy może byś swoim kobiecym okiem nie popatrzyła i nie doradziła czegoś.
No mogę przyjść za chwilę.
O, o, byłoby super. Znaczy jak masz czas oczywiście, no nie wiem, no.
Okej. Mogę na chwilę przyjść.
O, to ja poczekam, jestem przy tym sklepie przy Burger Shocie.
Dobrze, to, to zaraz będę.
Dobra, dzięki wielkie. Ale oschła? No jak skurwesyn oschła. Pamiętam jeszcze rozmowy dwa dni temu. W porównaniu do tego, co teraz jest. Bukiecik w ramach przeprosin, że mogłem być niemiły, że mówiłem jej o drugiej dziewczynie, ale to wtedy zamyka sprawę kompletnej poligamii, no. Kiedyś. To może, jak wiecie, przejdziemy do normalności, że to jest na porządku dziennym i nie ma za co przepraszać, to może będzie wtedy bardziej otwarta. Dobra. Chuj. Arbuzy? Nie no, za dużo rzeczy niezręcznych. Bukiet, serce na klacie i arbuzy, melony dwa. To nie, nie, nie. Tu jestem. Za ubraniami. <laughs> I nie mogę, kurwa. Tu! Chciałem cię przeprosić za to zachowanie moje ostatnie. Bo tak mówiłem o innych kobietach i w ogóle mogłoby ci być smutno i tak nie należy. Nie chciałem. I przykro mi z tego powodu, że tak się zachowałem. Także mam tutaj bukiet, no i nie, nie wiem, wiem, że nie naprawi wszystkiego, ale tak po prostu chciałem.
Ale
Mimo że mówisz, że okej, to wiem jak jest. O kurwa!
jeszcze nic nie powiedziałam.
No ale ja wiem, co myślisz.
Czyli co, ten bukiet jest tylko dlatego, że wróżka ci powiedziała, że ci nie wypali stamtąd?
No, no. Nie, w broń Panie Boże. Po prostu, bo poczułem, że źle się zachowałem. Dlatego. Tamto, tamto to taki dodatek był, taki oczywiście niezwiązany z sprawą, tylko byłem ciekaw po prostu, co los przyniesie.
Okej.
Ja wierzę w takie rzeczy.
Wierzysz w takie rzeczy? Ja, ja też wierzę w takie rzeczy.
Wierzę w takie rzeczy. O! O kurczę, to dużo znaczy dla mnie. To sekundkę, ja ten bukiet tu może położę gdzieś. O. O cholera.
Ja mogę przytrzymać w tym czasie, co się...
No jakbyś mogła przytrzymać.
W tym czasie, co będziesz się ubierał.
To ja, ja pójdę do kasy.
Czy, czy nie chcesz się ubierać?
Nie no, chcę, chcę, bo się śmieją z kalesonów popękane i w ogóle tak.
Nie no, te kalesony wyglądają naprawdę fajnie i nie tylko dlatego, że fajnie ci opinają łydki.
O cholera jasna. Nie no, zmieńmy, zmieńmy to, bo wiesz no. Ja szanuję twoje zdania, ale to muszę też dla ludzi jakoś wyglądać. Pracuję w renomowanej firmie, więc nie chcę, żeby się każdy klient ze mnie śmiał ze względu na ubiór.
Dobrze, to ja ci pomogę w takim razie.
Dobrze, to idę do kasy, sekundkę. Zapytam, co tu mają. O!
O!
Tam jest inna jeszcze niespodzianka, ale to potem, potem. Ja pierdolę, kurwica.
Jaka niespodzianka.
A! Nie wszystko naraz. <laughs>
Ale się zimno to zrobiło.
No.
Więc nie zdejmuj tej bluzy na razie.
<laughs>
Bo jeszcze się przeziębisz i będzie.
Klimę podkręcili. Dobra. Ym. Dobra.
Dobrze, to w takim razie zdejmuj spodnie. Znaczy...
Kalesony, kalesony.
Kalesony, kalesony.
No.
Przebieraj się.
To ja będę tak przymierzał, może powiesz, co, co ci się podoba. O.
Dobrze, dobrze. Mhm.
O, te są fajne, czy nie? Ale szczera, szczera bądź, musisz być szczera.
Wiesz co, tylko kolor jest... Kolor jest taki jakiś nie, nie taki, wiesz?
Daj spokój tym kobietom, bierz ku i a opierdolcie jakiś gang i ucieknijcie razem w stronę słońca Angel Thump.
Czekaj, czekaj. Bo nie mogę nic... nie...
Wcześniej chciałeś mi coś powiedzieć, ale...
Ja nie pamiętam wierszyku, napiszcie.
Ale zacząłeś zdanie i sobie poszedłeś. Pamiętasz może, co chciałeś powiedzieć?
Pamiętam, pamiętam, ale jakby to zdanie było podziurawione, takie pamiętam. Te?
Myślisz, że nie, nie pasowały ci?
Może jakiś mają inny model w innym kolorze.
Nie, nie będzie ci za ciasno?
No, trochę jaja uwierają, nie powiem.
Może, to, to może inne jednak.
O, tu już lepiej.
Wiesz, obcisłe spodnie są też całkiem dobre, na, na dobre na przepływ krwi i, i wiesz,
Uuu. Rozumiem.
opinają, opinają fajnie tyłek.
Hmm. Może coś masz racji w tym. O, takie z kolcami trochę by charakteru dodawały.
O!
Co myślisz?
Myślisz, a jak pokujesz kogoś tymi?
Nie pokuję, spokojnie. Najwyżej tego pchlarza małego, co mi stopy wącha i liże. To mu się należy.
On jest fajny, wiesz, wiesz co, co dzisiaj podeszłam do tego pieska i zapytałam, czy da mi głos. I wiesz, co zrobił?
Co?
Ara, ara. Tak, tak mi dał głos.
O cholera.
No.
Nie wiem, czy to jako jakaś psia choroba nie jest zdiagnozowana. O. Cholera, paznokci nie obciąłem. Nie patrz, nie patrz. To dlatego mnie tak palce bolą. Już przerost jest.
Wiesz co, może trzeba ci obciąć te paznokcie.
A masz jakiś sekator? Nie mogę, kurwa.
<laughs> Myślisz, że będzie potrzebny sekator?
<laughs> Kurwa, nie mogę powiedzieć.
No bo jednak sekator to wiesz.
<laughs>
To już bym widziała te paznokcie przez, przez te buty, bo byś butów nie założył. Albo musiałbyś jakieś kajaki założyć.
Nie, widziałem taki w klinikach weterynaryjnych. No.
W klinikach weterynaryjnych.
No, ja pier... No, w klinikach weterynaryjnych taki widziałem właśnie.
Kurwa. O, a tak, takie bambosze, tylko...
Patrz, jakie tam były fajne buty.
<laughs> No, nie mogę, kurwa.
Wiesz co, jeszcze, jeszcze wcześniej jedne.
Możemy zostawić takie czerwone pantofele.
Wyglądają super.
Dobrze, tak jak ty.
Ważne, żeby ci było...
<laughs>
Dziękuję. Jesteś bardzo słodki.
Proszę, proszę. Ten bukiet to symbolizuje również. Ubier <laughs> ubierz ją jak lisę, te gogle. <laughs> No, w sumie można by... Dobra, podoba mi się ten wystrój, dzięki wielkie. No to co, to ja teraz popatrzę. Możesz mi bukiet dać, ja potrzymam. Hmm, możemy zacząć od, od góry, od dołu. Hmm, może od, od bluzy zacznijmy.
Tylko nie patrz.
O kurwa.
Nie patrz, wiesz... O, poczekaj, ja założę z powrotem.
Krzykniesz dla widza, panienko Weroniko?
Wiesz co, może później się przybierzemy, okej? Bo muszę skoczyć do łazienki. Albo po jakieś coś.
Dobra, to ja też skoczę w krzaki.
Dobrze, to w takim razie skoczymy razem w krzaki.
Nie, no to nie ma co, no.
Nie, znaczy ja pójdę...
Gdzie, gdzie, tak za szybko, gdzie, co to, to.
<laughs> Nie, nie w taki sposób.
A, załatwić się.
No tak.
No ale to ty do toalety idź sobie, ja pójdę w krzaki.
No, dobrze, dobrze. Ale wydaje mi się, że to jest łazienka spora, także dobra.
No. Ja dam radę. No to co, lecimy z tym przebieraniem chyba.
Dobra, tylko nie zrobisz ze mnie klauna, prawda?
Nie, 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 nie. W żadnym wypadku.
Dobra, to mów, co ja mam ubrać?
Jak wejdziesz do Burger Shota, każdy się będzie oglądał.
Tak myślisz?
Ta. A może...
Jakiś masz jakąś wizję masz?
A może zamiast tej bluzy jakąś sukienkę, co?
Coś takiego?
Yy, no nie, no za długie to ile, ile lat masz? Młoda jesteś. Nie ma co tak długo.
No właśnie.
Chyba że oprócz tego, że powiem co myślę, to ja może... Yy, yy, hmm, hmm, jakby to ująć, żeby nie zabrzmiało tak creepy.
No mów prosto z mostu.
Nie no, bo ja myślę, żeby to na zdjęciu utrwalić, żeby potem ci pokazać, przesłać, będziesz wiedziała. Co, no, no nie, dobra, nieważne, nieważne, przebieraj się.
Okej. Czyli co, chcesz mi zdjęcia robić?
Nie, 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 w żadnym wypadku, tak mi się powiedział.
Znaczy, wiesz, ja nie mam problemu ze zdjęciami, bo jestem całkiem fotogeniczna.
Tak?
Mhm.
O kurwa. To czekaj, sprawdzę, czy mam jakieś wolne miejsce.
A co, tyle dzisiaj zdjęć robiłeś?
Tak, ptakom. <laughs> Kurwa, no nie mogę.
Ptakom?
<laughs>
Jakim ptakom?
No kurwa. Nie wiem, czy ci mówiłem kiedyś o mojej pasji.
Nie.
Po pracy w Burger Shocie robię jako ornitolog też. O, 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 tamto, tamto.
To?
Nie, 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 tamto. O, o, o.
To? Takie w panterkę?
Ta.
Okej.
I teraz dół dopasujemy. A w sumie okulary by ci przeszkadzały?
A jakie okulary?
Takie narciarskie, jakieś gogle.
<laughs> Kurwa.
Trochę tak.
A, szkoda. O kurczę. Ale to, to chyba zbyt wyzywająco, co na mnie...
Bo powiem ci szczerze, że
O kurwa.
nie, do takich rzeczy nie, takie rzeczy to tak, to, to są...
Do prywatnej kolekcji na, w telefonie, rozumiem.
Tak, to są do domu takie, wiesz, bielizna do spania.
O cholera, nie na Twittera.
Co? No, nie na Twittera.
Nie, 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 spokojnie.
Jakie to miałaby być tu?
O kurczę.
Patrzysz w ogóle?
Tak, tak, teraz jest w porządku, buty trzeba zmienić.
Wiesz co, nie czuję się chyba komfortowo w tym.
O, o, no myślę, że może być ciężko burgery flipować, zgadza się. Musimy znaleźć konsensus.
Wiesz co, wyglądam jak, jak panie, których szukam do klubu z
Jakieś gumofilce fajne do tego?
Głowilce.
Żeby charakteru nadać ubiorowi. Nie jestem pewny, czy będzie pasowało to do Burger Shota.
Oj nie, nie będzie pasowało to do Burger Shota.
Jak mu ubrał ją jak Lisę, nie pamiętam jak Lisa wyglądała. A jaki kolor tej spódniczki Lisa miała?
No.
Biały?
Wiesz co, może zadzwoń do Lisy i zapytaj.
Myślisz, żeby przyszła?
Mogłeś do niej zadzwonić i się ją poprosić, żeby, żeby ci pomogła w takim razie.
Ale nie, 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 bo ja już nie chcę, żeby cię przykro zrobiło w żadnym wypadku. To są niesmaczne myśli, których ciężko mi się wyzbyć.
Wiesz, e,
Dziękuję, Ascek, za subskrypcję.
no może jednak jak, wiesz, jak uważasz, że nie możesz o niej zapomnieć, to, to powinieneś do niej zadzwonić i porozmawiać z nią, a nie tutaj, wiesz...
Nie, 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 zapomnij, zapomnij, ja, ja staram się. Nie, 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 nie ubieram cię na jej wygląd, wzór, co ty? Zła jesteś, prawda?
No powiem ci, że jesteś najlepszy w tak naprawdę psuciu chwili.
Wybacz, no wybacz, wiem. Już tyle razy popsułem, myślałem, że tym razem będzie inaczej, ale nic nie wychodzi ostatnio. Nie, nie wiem, kurwa, zabierzcie mnie stąd, ja pierdolę. Myśli chujem zamiast sercem, no trochę. O, nawet laczuszki pod kolor spódniczki jest git. Tylko mam, mam wrażenie, że, że ewentualnie ta czapeczka trochę tak...
Czyli co, nie jest dobrze?
Coś z włosami jakoś... Bo ona nachodzi, patrzcie, w tekstury to wpada, widzicie?
Wiesz, zawsze mogę je spiąć.
O! O kurwa. O, teraz super.
Nie wyglądam dziwnie?
Nie, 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 w żadnym wypadku. Pięknie.
Jesteś pewien, że nie wolałbyś, żeby jednak ta twoja koleżanka tu przyszła?
Nie, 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 jest okej. Nie, już jej nie potrzebuję, spokojnie, co tam. Biję się z myślami cały czas, ale trzeba powiedzieć jasno, że tamten rozdział się zakończył. Póki on nawet się nie zaczął, ale to już nie na tą chwilę rozmowa.
Ja widzę, że ci jest chyba przykro z tego powodu.
Nie, a wiesz co jest tego dowodem?
Nie wiem, ale chyba mi powiesz.
To nie powiem ci, pokażę ci. Patrzysz na mnie uważnie? Kończąc tamten rozdział, rozpoczynając ten, to jest symbolem nowego dnia, jutra i przyszłości. To dla ciebie. To serce. Sam maszynką jednorazową robiłem. No.
Wow.
Dobra, założę, bo jeszcze raz ktoś tu zaraz zobaczy i będzie.
Tak, tak, lepiej, lepiej.
Oj, on też skręca. Dobrze, że nie tylko mnie. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, to co? Nie chcę się tutaj chwalić, ale pierwsze pieniążki jakieś zarobiłem, myślę. <laughs>
No.
Boże święty. No nie jestem w stanie przez gardło. Cholera. Masz może jakąś wodę się napić, bo mi tak w gardle zasło, że nie mogę już.
Trzymaj szejka.
Szejka, szejka, dobrze.
Proszę.
Wracając do... Kurwa. Wracając do tematu, to nie chcę się chwalić, zarobiłem troszkę pieniążków.
No.
<laughs> No.
No.
No nie dam rady, kurwa, powiedzieć tego. No, no kurwa.
Spokojnie, nie stresuj się.
Nie, bo to jest dla mnie ważne i nie chcę, żeby też zostało odebrane jako przechwalanie się.
Przepraszam, telefon.
W porządku.
Tak, Yoshi? Dobra. Dobra, to ja zabieram się poza miasto.
O, jakaś robota?
Wiesz co? Nie. Sprawa wygląda tak, że Wagosi napisali coś na Twitterze, co oznacza, że będzie drive-by na mieście. I nieważne kogo, nieważne gdzie.
O kurczę, czyli że co, że trzeba uważać.
Mhm. A więc co mówiłeś?
Chcę... No to może ten temat na kiedy indziej zejdzie kiedyś. Wspomnę jeszcze o tym.
Nie no, spokojnie. Nic nam tutaj raczej nie grozi.
Nie, bo teraz nie da rady. Muszę, muszę przemyśleć, muszę przemyśleć to, co chciałem powiedzieć, bo...
To może chciałbyś pojechać na ducha zobaczyć?
Na tego, co mieliśmy go zobaczyć jakiś czas temu, ale coś wpadło.
No.
Możemy spróbować zobaczyć. Tylko nie wiem, czy on będzie teraz.
No, to możemy pojechać poza miasto i tak dam.
A dasz poprowadzić? O.
Musimy się, tak wiesz, sprawnie się przedostać na parking. Tak, żeby nas nikt nie zaatakował.
To sprintem, sprintem, pobiegnę za tobą. Nie masz nic przeciwko, że jak cię złapią, to ja w drugą stronę dla swojego zdrowia.
Oho. Słuchaj, jeżeli mnie złapią, to wyciągnę broń i zacznę strzelać.
O cholera, masz broń?
Tak. Pod spódniczką.
O kurczę.
Nie no, nie wzięłam broni, ale mam nóż.
Dobra, to mi ewentualnie byś później powiedział, jak pójdzie, jakby cię złapali.
Boże, kwiatków nie, nie zabrałam.
Kupię ci nowe, albo wyciągnę. A no. Skołuję nowe.
Słuchaj, co robisz?
A, bo tam widziałem, wystawały jakieś ten chwasty, ale to nieważne. To twoje?
Nóż?
Jasny gwint, tak się w Burger Shocie zarabia.
Ja mam pomysł.
Jak skręca, oj.
O Jezus.
Ech.
Możemy wziąć helikopter i helikopterem...
Helikopter? A skąd tak dostęp do takich maszyn?
No ja mam licencję pilota.
O kurczę.
Jestem, słuchaj, pilotem. I co masz? Czy, czy może ja włączę? Tylko mi powiedz, co byś chciał.
Dobra, damy radę bez tego radia.
Musisz mi powiedzieć yy, piosenkę i ja ci odpalę ją.
Pa, teraz się podbugowało mi wszystko. Nie mogę tego wyłączyć. Jakaś muzyka klasyczna, o.
Muzyka klasyczna?
Kurwa.
Okej. Może chcesz szanty?
Ała. Już gorzej z amortyzacją w tych autach. Nie, muzyka klasyczna. F osiem i co? No, no, Nuifix?
Kurwa, skąd ty znasz takie kolendy, komendy, gościu?
Pokażę ci super wodospad.
W porządku, byłem już dzisiaj nad jednym wodospadem, skończyłem w szpitalu.
Ale pewnie nie byłeś nad tym, co ja ci pokażę. To jest taki najlepszy, najładniejszy. Serio, słuchasz takiej muzyki?
Pewnie, że tak, wycisza umysł i relaksuje. Daje siłę na cały dzień w Burger Shocie potem.
A długo dzisiaj w pracy byłeś?
No, z godzinkę może? Żeby się nie przepracować, bo nie chcę tu przeklinać, ale użyję słowa zapierdol mocny.
No, dzisiaj było dużo rzeczy do roboty.
Godzinka w pracy, a czuję się, jakbym był dwanaście. Patrz, taki to pożyje, zobacz jaka posiadłość, stać go. Pewnie nakradł.
Słuchaj, kiedyś to może być twoje.
Kiedyś, jak mówimy o przyszłości, to ja się cieszę, że na nowy rower uzbierałem.
A kupiłeś już ten rower?
Jeszcze nie, zbieram.
A ile potrzebujesz?
Prawie uzbierałem. Nie, no nie będę pieniążków od ciebie brał.
Ale ja nie chciałam ci zaproponować pieniędzy.
A, a to wybacz, nawyki stare. A nie, nie przeszkadza ci, że nie mam mieszkania, będę jeździł rowerem i nie mam pieniędzy i chodziłem w kalesonach. Akceptujesz to wszystko.
Wiesz co? E, co to w ogóle za pytanie?
No nie wiem, bo tak no. Tak patrzę na siebie z perspektywy osoby trzeciej, to może być niekolorowo.
Ale czy, czy ty od razu zakładasz jakiś związek, małżeństwo, czy o co ci chodzi?
Nie, gdzie, gdzie, tak, po prostu sobie napomknąłem. Cholera, czekaj, czy my nie sto osiemdziesiąt stopni?
Ale zjedziesz znowu nie w tę stronę.
A, widzisz, się zamyślił człowiek i wszystko możliwe jest.
E, jeżeli chodzi o, o takie rzeczy, to pytasz po prostu, czy akceptuję to, że jesteś przegrywem, tak?
<laughs> No, tak w skrócie.
Słuchaj,
<laughs>
ja ci pomogę przestać być przegrywem życiowym.
O.
Wyprowadzę cię z tego doła.
Nie, no tak źle w sumie też nie jest, ale no dobrze też nie. Znaczy w sumie nie wiem, co mogłoby być gorzej. Nawet. Hmm. <laughs>
No.
O. <laughs>
Tutaj prosto jest koło tego znaku. Byłeś kiedyś w związku?
Nad? Można by to tak nazwać. <laughs> Radzieckim? <laughs> Nie.
Tutaj byłeś?
Nie, to nie tutaj. To nie tutaj. Bym zapamiętał to miejsce, gdzie się połamałem. To nie było tu. Piękne miejsce. Księżyc nawet widać. Popatrz. To co, wykąpiemy się?
A chcesz tu się kąpać?
Pewnie, że tak. Nie myłem się z tydzień. <laughs> No kurwa.
No dobra, to w takim razie...
<laughs>
Czekaj, co?
Co?
Jeszcze raz możesz powtórzyć.
<laughs> Nie dasz? Nie, no tam. Co? No kąpmy się po prostu, nie będę tam już powtarzał. Dobra, to co? Po jednej części ściągamy z siebie pierw. Ja zaczynam. O. Zała jaka glaca. O cholera, co to za gwiazdy?
Te na niebie? Czy te w twoich oczach?
Te na twoich majciochach.
Gdzie patrzysz?
Przepraszam, przepraszam. Dobra.
Jezus Maria.
O, ale mrozi zimno jak nie wiem. Czekaj. Animacje.
<laughs> O kurwa.
<laughs> Nie jest ci za zimno?
<laughs> Nie, to jest pierwszy etap morsowania.
Czy ty tak próbowałeś się...
<laughs>
A, a morsujesz?
O.
Ja nigdy nie morsowałam.
Po interwały trzysekundowe robię, staram się zanurzyć w zimnym potoku i wytrzymać ile da radę.
Myślisz, że jakbym tak weszła trochę głębiej, to, to miałabym szok termiczny?
<laughs> Czekaj, nie mogę.
Skoro się znasz na tym?
Ja miałbym szok, jakby się coś stało. <laughs>
To znaczy?
No bo nie wiedziałbym, czy uciekać, <laughs> czy, czy cię ratować, czy jak. No,
Czyli co, uciekłbyś, żeby nie pomóc?
no nie wiem, mógłbym spanikować, no. To nie jest codzienna sytuacja. Chcesz spróbować? Interwały pięć sekund?
Dobra, dobra. To będziesz liczył?
Tak.
Dobra.
O kurwa. Nie no.
Tak kucnąć na szybkości?
Nie, nie, zanurzyć się cała.
Że z włosami ze wszystkim?
Tak.
Okej. Chociaż nie wiem, czy chcę włosy.
O kurwa.
Tak, tak do ramion, do cycek, okej?
O, dobra. To ja a to w sumie mogę również...
Okay?
Zobaczymy, kto dłużej ewentualnie byś wytrzymał, co?
Dobra, niech tak będzie. To na, na trzy, tak?
To sekundkę. Tak, na trzy, na trzy.
Dobra.
Okej, trzy, cztery.
Nie miałeś się cały zanurzać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, wyłaź, wyłaź, wyłaź. Wyłaź, wyłaź.
O kurwa. Aż mi się w głowie zaczęło skręcić, ale długo wytrzymałem, nie?
Weź, bo jeszcze utopisz się.
O, już ma zawroty się pojawiły.
Nie chcesz, nie chcesz wyjść? Może, może sprawdzę.
Ja no, już zimno jest, chodź, może wyjdźmy. Się ubiorę.
Czy mogę ci jedno miejsce? Albo nie, tamtego miejsca ci jeszcze nie pokażę. Kiedyś ci je pokażę.
Jako as w rękawie zostanie. Oj, oj.
Tak, musi zostać jako as w rękawie. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Tamto miejsce jest specjalne dla mnie.
O cholera, też jest takie jedno specjalne miejsce tutaj dla mnie.
Gdzie?
O, na wzgórzu takim. Tam nie ja.
I co tam robiłeś?
Tam moja partnerka została zamordowana.
Ale ty ją zabiłeś?
Nie, nie. Inny facet łomem.
O!
O, trafiła źle.
Tęsknisz?
Nie, no już się pogodziłem z tym, ale wiadomo gdzie. Gdzieś tam jeszcze głęboko. Cały czas jest w moim mózgu. O kurwa. O. Ja pierdolę.
Czas leczy rany.
Nie będzie seks R P, zamieszek żadnych. Czy jutro lisie wodospad pokazujemy? Mówisz?
O tych małpkach chodziło ci?
Tak, tak, o tych małpach. U.
A znasz piosenkę tą?
Oj, kurwa! O, już myślałem, że pchać będziemy. W sensie pod firmę, pod burg. O, drzwi. Nie wieje ci za bardzo?
Tylko troszkę. Podwiewa mi spódnicę.
O. Ja pierdolę.
Czy, czy ja na pewno dobrze wyglądam tak ubrana?
Pewnie. Zobaczysz, jak koledzy z pracy...
Nie, nie ściemniasz tylko?
Z... O, cholera jasna. Nie, nie. Wyglądasz tak samo dobrze, jak ja prowadzę, a prowadzę całkiem nieźle.
Czy to, to był komplement?
Tak.
To prawda, całkiem nieźle prowadzisz.
<laughs> Teraz ujęcie jak drzwi nie ma, kurwa.
No bo z tego co wiem, to ty parałeś się takimi rzeczami, prawda?
No właśnie. Teoretycznie tak, ale nie wiem, czy chcę wracać do jakiejś przestępczości mocnej, bo wiadomo, taka robota to i ryzyko.
Wiadomo, jeszcze poszedłbyś do więzienia.
O, więzienie to tam nic. Tam przynajmniej ci jeść dadzą, normalni ludzie są w miarę jako tako, a nie rączki, rączki do góry, łapy i porwania cały czas. No nie, no nie. No.
Słuchaj, ja to bym cię porwała.
O.
Na randkę.
O cholera, o cholera. O, a to ja mam propozycję, jak mówimy o prawdziwej randce. Bo jak już dozbieram na ten... Ro... Kurwa. Bo jak już dozbieram na ten rower...
Potem mogła się przejechać na, na ramię albo na, na
No, słyszałem, że dwie osoby mogą na rowerze jechać, więc mogłabyś skoczyć na ramę.
O kurde.
No.
Wydaje mi się, że w taki... Lubię tak.
O, tylko jak dozbieram na rower, to jeszcze trochę muszę poflipować burgerki. Weroniko, chyba, chyba idę do schowka na miotły przemyśleć swoje życie. Tam jest taki na zapleczu. O, tak o, pomyśleć. Nie wiem, ile to myślenie zajmie. No, Kui pozwala. Jak nie mam póki co gdzie.
To w takim razie śpi dobrze. Jeżeli chcesz, to możesz u mnie się przespać.
Dzień dobry, co podać?
Na kanapie.
Ej, oj, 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 na kanapie?
czterysta pięćdziesiąt dolarów. Ma pan...
Kurwa, panowie, jak ja odmówię, to wy...
Na tej tacy pan ma zamówienie swoje po prawej stronie.
Sekundka, mnie pan kiedy panu
No, jest pewien, jest pewien wstydliwy aspekt i chyba będę musiał jednak wybrać schowek póki co.
Dobra.
Dobra, spoko. Ja tylko proponuję, wiesz, z racji tego, że chciałam być miła, nie?
trzy, pięć,
Ja wiem, wiem, dziękuję bardzo, doceniam.
Dziękuję, dziękuję.
O, przyzwyczaiłem się.
Proszę pana.
Dobra, to w takim razie śpi dobrze.
Śpi dobrze, dziękuję również za pięknie spędzony czas. Oj, tak sucho coś, kurwa. O, cześć kui. Kurwa, tak odszedłem, ona tak stała tam.
Z kim ty rozmawiasz,
No tak.
Jak się minął dzień?
O, męcząco powiem ci. Już mi ogarnia sen, aczkolwiek...
Dobrze.
No, odbudowałem kilka relacji. Zobacz na moje portki. Już nie czerwone kalesony. Byłem się przebrać z Weroniką. Tak? No.
Mhm.
Kurczę.
Mhm.
Powiem ci, moja niezdecydowaność nie jest niczym pomocnym w życiu. Tyle atrakcyjnych, nie wiem jak to nazwać w odpowiedni sposób, obiektów. Weronika, Lisa, ty... Nie wiem. Ja to bym chciał, żeby każdy, wiesz, miał otwartą głowę i po trochu i wszystko ten...
Dobrze cię widzieć, stary przyjacielu. I dobrze widzisz, że się dobrze bawisz.